W piątek dziesiątego lutego w sali widowiskowej Gminnego Ośrodka Kultury w Olszynie odbyła się uroczystość pięćdziesięciolecia pożycia małżeńskiego państwa Teresy i Bolesława Przyszło, Teresy i Tadeusza Błaszkiewiczów, Grażyny i Tadeusza Cholewińskich oraz Danuty i Pawła Nowosielskich. Dostojnych jubilatów na uroczystości przywitał burmistrz Olszyny Leszek Leśko, który był organizatorem tego wydarzenia.
Chcę, Szanowni Państwo, Was serdecznie, jubilaci, powitać i oczywiście osoby Wam towarzyszące, uczestniczące w dzisiejszej uroczystości. Uroczystość jest oczywiście niezwykła, gdyż po tylu latach wspólnego pożycia małżeńskiego jesteście tutaj z nami. Dostojni jubilaci, minęło pięćdziesiąt lat od chwili, gdy związaliście się węzłem małżeńskim, przyrzekając sobie wzajemną i dozgonną miłość, wierność, szacunek i przyjaźń. Przyrzeczenie to składaliście z ufno, z ufnością, że nie zawiedziecie się na sobie, że będziecie dzielić razem dobre i złe, wspomagać się w chwilach ciężkich i cieszyć się wspólną radością. Przyrzeczenia tego dotrzymaliście, mimo wielu złożonych zdarzeń losowych. Wszystkie te przeżycia radości i smutki, troski i obowiązki wiązały was jeszcze bardziej. Dzisiaj możecie podsumować swoje pięćdziesięcioletnie wysiłki i stwierdzić, że nie poszły one na marne, że daliście siebie wiele rodzinie i społeczeństwu, wychowując swoje dzieci na dobrych ludzi oraz twórczym, twórczo pracując na rzecz społeczeństwa, w którym przyszło wam żyć. Szanowni jubilaci, pięćdziesiąt lat to wiele, ale jakże szybko minęły te lata. Minęły we wspólnej trosce o zapewnienie codziennego bytu rodzinie, w trosce o dobre wychowanie dzieci, ich przyszłe losy.
Z okazji Złotych Godów Urząd Stanu Cywilnego w Olszynie wystąpił o nadanie jubilatom medalu za długoletnie pożycie małżeńskie, które w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczył im burmistrz Olszyny Leszek Leśko. Jubilaci otrzymali również od władz samorządowych gminy z rąk sekretarz gminy Haliny Białoń, kierownik Urzędu Stanu Cywilnego Pauliny Cieślak i przewodniczącego Rady Miejskiej w Olszynie Wiesława Wypycha okolicznościowe listy gratulacyjne, kwiaty oraz kosze wypełnione drobnymi upominkami.
Miałem zaszczyt zarówno y, złożyć im serdeczne gratulacje i życzenia z okazji długoletniego pożycia, jak również wręczyć medale nadane przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Członkowie rodzin uczestniczący również w tej uroczystości byli bardzo wzruszeni, że ich rodzice, jak i też dziadkowie, bo i młodzi byli, czyli wnuki, z tymi swoimi, prawda, jubilatami również byli bardzo zadowoleni z tej dzisiejszej uroczystości. Uważam, że niewiele jest rodzin z tak długoletnim pożyciem. Jeszcze raz im serdecznie wszystkim gratuluję jubilatom, no i dziękuję członkom rodzin, że byli razem z tymi jubilatami.
Po oficjalnej części uroczystości przyszedł czas na wypicie symbolicznej lampki szampana, odśpiewanie stu lat oraz szereg wspomnień przy wspólnej kawie i przepysznym torcie zamówionym na tę okoliczność przez Olszyński Urząd Stanu Cywilnego.